Właśnie w dniu dzisiejszym zapoznaliśmy się z wynikami obu badań. Jedno badanie zostało nam przekazane siódmego grudnia, ale zostało odpieczętowane i e, zaprezentowane nam w dniu dzisiejszym. To jest badanie przekazane przez spółkę X Y Z oraz badanie przywiezione dziś bezpośrednio przez A G H. Ze względu na to, że wyniki tych badań są różne, są diametralnie inne, musimy poddać oba te raporty szczegółowej analizie w ramach naszego zespołu, o którym wspominałem na początku spotkania. I po tej analizie szczegółowej w najbliższym czasie przedstawimy panu prezydentowi nasze rekomendacje i stanowisko dotyczące dalszego postępowania ze znaleziskiem. Tak jak do tej pory zamierzamy działać spokojnie, systematycznie i z poszanowaniem obowiązującego prawa. Bardzo dziękuję. Rozpoczynam konferencję prasową. Proszę o zadawanie pytań, wskazanie osoby, do której kierowane jest pytanie i przedstawienie się i podania, podanie redakcji. Bardzo proszę. Naprawdę nie ma pytań. Proszę, redaktorze Maciejewski.
Proszę Państwa, nie wiem, czy Państwo wszyscy słyszeli pytanie, ale najważniejsze pytanie z telewizji Wrocław, tak? Tak, tak jakby, a czemu jakby? Było pytanie. Proszę Państwa, tunel może jest, ale pociągu nie ma.
Dziękuję. Proszę kolejne pytanie. Rozumiem, że są Państwo zaskoczeni. Nie ma pytań z Państwa strony? Bardzo proszę.
Dobrze, e, no to, to samo pytanie w zasadzie też, czy moglibyście wyraźnie powiedzieć, jakie są wyniki waszych badań po ludzku?
Do kogo jest pytanie?
No do, do ekipy Kopera.
Bardzo proszę, pan Piotr Koper.
Co to znaczy po ludzku, bo wydaje mi się, że
Nie, bo widzieliśmy dużo badań, no to pytanie proste, czy według was jest ten pociąg, czy jest ten tunel?
według naszych badań w miejscu zajezdni rozpoczyna się kompleks. Rozpoczyna się kompleks, który prowadzi w kierunku wiaduktu i prowadzi w kierunku Świebodzic. Jest według naszych badań ukryty tam pociąg I również krótki tunel służący, służący do ukrycia tak zwaną, tak zwanego pociągu sztabowego. Mamy także badania, które pozwalają stwierdzić, ale one są jeszcze, e, niestety nie, nie znaleźliśmy już czasu, żeby je przeprowadzić dokładniej, które sugerują, że w miejscu, w którym jest studnia na, y, na terenie właśnie tych badań, jest taka studnia betonowa, coś idzie w kierunku parkingu przy, pod Urzędem Skarbowym. I to są wyniki naszych badań jednoznaczne.
Dziękuję bardzo. Proszę o kolejne pytanie. Bardzo proszę pan.
Jan Andrzej Wróblewski, portal Onet. Ja mam pytanie właściwie do obu grup. Panowie, jak to możliwe, że obie grupy, wykonując, jak rozumiem, dokładne badania przy użyciu profesjonalnych narzędzi, bo żadna grupa nie inwestorowała narzędzi drugiej grupy, posługując się środowiskami na odpowiedniki, jedna grupa i druga grupa, dochodzi do sprzecznych wniosków, badając ten sam obiekt. Czy panowie są w stanie jakoś to wyjaśnić, skąd sprzeczne wnioski?
Ja może tylko dodam, że założyliśmy sobie, że żadna z grup nie będzie komentowała wyników badań drugiej, że panowie będą się odnosić do swoich badań i w tej chwili poproszę o zabranie głosu. Który z panów chciałby odpowiedzieć pierwszy?
Ja mogę powiedzieć o badaniach Akademii Górniczo-Hutniczej wykonanych przez Akademię Górniczo-Hutniczą. Badania zostały wykonane rzetelnie, zgodnie z metodologią, którą nas uczono, którą my uczymy teraz. Wyniki Państwu przedstawiliśmy takie, jak widzieliście. Trudno od, odnosić się do innych całkiem badań wykonanych przez panów, dlatego że nie znamy ani sprzętu, na którym pracowali, nie znamy również metodologii, jakiej używali, obróbki, całego procesingu. Nie możemy nic na ten temat powiedzieć.
Bardzo proszę, pan Piotr Koper.
Z bardzo dużym szacunkiem dla Państwa pracy, którą wykonaliście, jednak my posługiwaliśmy się innym sprzętem. Jedyne, co łączy nasze badania, to jest sprzęt Mala Geoscience z anteną sto megaherców, że wykona-, wykonywaliśmy tym samym sprzętem badania, jednakże sposób ich wykonania był całkiem inny. Grupa pana profesora wykonywała je inaczej, nasza grupa wykonywała je, je inaczej. Dlatego są różne, dlatego są różne interpretacje tych, tych, tych badań.
Bardzo dziękuję.
A na czym ta różnica polegała, przepraszam?
Momencik, proszę się przedstawić i
Marcin Osiński, Telewizja Polska. Na czym ta różnica, panie Piotrze, polegała? Pan mówi, że wy inaczej, a naukowcy inaczej. To na czym ta różnica polegała, proszę?
jak wspomniałem, panowie interpretują swoje wyniki badań.
Ale nie, pan powiedział, że inaczej było coś, więc chciałbym poprosić o rozwinięcie tej
Bardzo proszę.
Inaczej były wyznaczone pola do tych badań i w innym kierunku były, były prowadzone anteny.
myśli.
Zespół pana profesora prowadził anteny od wiaduktu do zatoki. Myśmy prowadzili antenę w poprzek, w całkiem w innym kierunku, prostopadle do badań pana profesora. I taka jest różnica.
Dziękuję bardzo.
Ja jeszcze chcę podkreślić, przepraszam bardzo, jeśli pan pozwoli, nie będzie to żaden komentarz pana wypowiedzi, ale chcę dopowiedzieć, chcę powiedzieć, że w przypadku badań geofizycznych, zarówno tych, które tutaj robiliśmy, jak gdzie indziej, mamy doświadczenie wynikające z tego, że na Górnym Śląsku te obiekty, które są pod powierzchnią, były przez nas i są przez nas od prawie przynajmniej tyle, co ja pracuję, ale jeszcze przed laty, czyli prawie od pięćdziesięciu lat Akademia prowadzi różne badania tego typu, więc tutaj opieraliśmy się na swoim doświadczeniu.
Proszę.
Ja chcę podkreślić i z pełnym szacunkiem dla wyników, dla wyników badań pana Kopera, może nie wszystkie tutaj słyszeliśmy na tej prezentacji, ponieważ jak Państwo doskonale wiedzą, przed tą konferencją, będę uciszał jak studentów, tak, żeby być słyszalnym, przed tą konferencją mieliśmy również spotkanie z panem prezydentem w salce wyżej i tam dowiedzieliśmy się trochę więcej. Tutaj pan y, y, przedstawił swoją wersję elektroniczną, ale tam dowiedzieliśmy się dużo więcej. Y, dlatego z pewnym szacunkiem podchodzę do tych badań pana Kopera. No tak, należy podkreślić, inna metodologia, inne, inne zastosowane przyrządy. Ja nie wiem, czy jest sens dzisiaj to łączyć albo czy porównywać. Każdy wykonał swoją pracę rzetelnie, każda grupa rzetelnie do tego podeszła. Z miasta dostali koncesję na wykonanie tych badań i w tej chwili będziemy się tylko do swoich wyników odnosić.
Bardzo serdecznie dziękuję, panie profesorze. Proszę.
Wszystkie badania są wiarygodne. Wszystkie badania są wiarygodne. Nie wiem, czy pan sobie przypomina, jak staliśmy w polu i pan mnie zmuszał do różnych odpowiedzi. A dzisiaj odpowiadam, wszystkie badania są wiarygodne, zarówno te, które pan Koper wykonał, jak i my. One po prostu stanowią inne podejście. Dlatego można i spodziewać, można było się spodziewać o takiej różnicy wyników.
Bardzo dziękuję. To była wyczerpująca odpowiedź. Proszę bardzo.
Tak, jeszcze do pana profesora e, z Agence France Presse. Chciałem zadać pytanie, bo e, z tego, co pan przedstawiał, są pewne, pan trafił na pewne anomalie, robiąc te badania. E, czyli moje pytanie też w ramach podsumowania, jeżeli nie ma tam pociągu, e, to, to, to jakie to są anomalie? Skąd się wzięły takie anomalie i dlaczego można powiedzieć, że tam nie ma pociągu?
Nie ma pociągu dlatego, że badania modelowe wykazały, że pojawiłyby się znacznie większe anomalie. Te anomalie, które zostały stwierdzone, pochodzą od źródeł położonych płytko pod powierzchnią Ziemi. W momencie, gdyby ten tunel był faktycznie wykonany, a później zawalony, mówiąc brzydko, to górna część, czy część górotworu leżąca nad stropem takiego zawalonego tunelu musiała od tej głębokości zawalenia aż do powierzchni być zruszona. Czyli na pewno by się pojawiły w badaniach zarówno grawimetrycznych, jak i georadarowych dużej wielkości o szerokim zasięgu anomalie, zarówno grawimetryczne, jak i georadarowe.
Proszę bardzo. Kto z Państwa?
Nie.
Ja jeszcze pytanie do ekipy pana Piotra i pana Andrasa. Czy wy zakładacie, że się pomyliliście?
Na pewno nie zakładamy pomyłki. Nasze badania, my nie jesteśmy na, na, naukowcami jak ekipa, jak ekipa z boku, dlatego oprócz naszej wiedzy i do stwierdzenia naszego, naszej pasji i do, do, do tego, żeby, żeby to było jasne i potwierdzone i żeby to było czytelne, dlatego za, zaprosiliśmy naukowców. Zaprosiliśmy tutaj obecnego pana doktora, jak również dobrze fachowców z Niemiec, którzy, którzy zajmują się tym na, na co dzień. An- analizy badań georadarowych zostały wysłane do niezależnego ośrodka, żeby je zinterpretował i żeby je, i żeby je opisał. Dlatego z naszej strony nie, nie zakładamy, nie zakładamy pomyłki.
Dziękuję bardzo, Panie Piotrze. Proszę kolejne pytanie.
Ja mam jedno pytanie, głównie do pana Piotra, a do pana profesora również. Mówił pan, że różnice w interpretacji wynikają między innymi z metodologii, z tego, że inaczej prowadziliście antenę z jednego punktu A do B na tle B a zespół z punktu B do A. To ja mam pytanie, czy gdyby tam faktycznie istniał taki problem, taki tunel mający wpływ na otoczenie obiekt, jak pociąg pancerny, czy sposób prowadzenia anteny z punktu A do B czy z punktu B do A miałby jakiekolwiek znaczenie? Czy niezależnie od tego, jak długo tę antenę prowadzi, to jeśli coś tam jest, to powinno wyjść
To w pierwszej kolejności proszę pan Piotr, a następnie pan profesor.
Ziemia bardzo szczętnie skrywa swoje tajemnice. To już Państwo chyba zauważyli, że na, na podstawie, na podstawie tych badań e, e, nie można powiedzieć, a co tam, osiem metrów pod ziemią pójdziemy, zrobimy i od razu będzie wiadomo, o, o, o co chodzi. Ziemia szczętnie skrywa swoje tajemnice. To jest, to jest, to jest jedna rzecz. A czy mm, metodologia może coś potwierdzić albo wykluczyć? O, oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak. Jeżeli pan doktor, który tutaj siedzi i widzi mur, który jest szerokości pół metra, metr osiemdziesiąt, metr dwadzieścia, osiemdziesiąt centymetrów, w zależności w którym, w którym miejscu. To jest duża różnica, jak prowadzi się anteny, w jakim od, odstępie, bo czy, czy prowadzi się wzdłuż tego muru, czy prostopadle do, do, do niego. Są to takie pytania, no, które na pewno pan profesor będzie mógł lepiej odpowiedzieć na to, na to, na, na to pytanie. Ja bym tu w ogóle nie chciał analizować badań grupy pana profesora, bo nie jestem w ogóle do tego powołany. Moje wykształcenie nie jest do tego, żeby interpretować badania, wyniki badań georadarowych, które wykonała tamta, wykonała grupa. My jesteśmy hobbystami, jesteśmy pasjonatami, ale otaczamy się ludzi, ludźmi, którzy bardzo chętnie nam w różnych etapach pomagają. I w dużej mierze opieramy się na ich, na ich opiniach.
Bardzo dziękuję i pan profesor.
Proszę Państwa, na moją wiedzę kierunek badań, czy to od wiaduktu do tego drugiego słupa, czy odwrotnie, absolutnie nie ma znaczenia. Może mieć tylko znaczenie ten efekt pochodzący od różnych właśnie tych elementów wyposażenia technicznego terenu. Natomiast pan zadał pytanie, dlaczego się tak można różnić. Otóż upatruję tutaj nie tylko, znaczy nie tyle w metodzie, w metodyce pomiarowej, bo gdyby na przykład, tak jak pan Koper mówi, przedstawić te wyniki na mapie, czyli wtedy nie ma żadnego znaczenia kierunek. Czy to było z wschodu na zachód, czy z południa na północ, ale zawsze węzły znajdowały się w punktach odległych od siebie dwa metry. Czyli można zrobić mapę, niezależnie od tego, czy szło się Na południe, na północ, wschód, zachód. To pierwsze, pierwsza odpowiedź. Druga możliwość. Znaczy tu, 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 tu nie widzę możliwości, żeby to zróżnicować. Natomiast w czym może tkwić diabeł? W doborze prędkości. W doborze prędkości, która w badaniach georadarowych to jest pięta achillesowa, pan mi chyba przyzna i też y, przyz, przyznał to, że ten dobór... Oczywiście prowadzi się tak zwane badania zmierzające do, do obliczenia tej gęstości, która później, proszę Państwa, jak znamy fizykę, przekuwa się na głębokość. Przyjęcie różnych wartości prędkości doprowadza do różnych wielkości głębokości poszukiwanych obiektów. Przyjęliśmy, jaką przyjęliśmy, wyniki takie, jakie ogłosiliśmy. Nic dodać, nic ująć i myślę, że to satysfakcjonuje Pana ta odpowiedź.
Bardzo dziękuję. Czy są jeszcze pytania? Proszę tam.
Nic nie słychać.
Przepraszam, do kogo pan kieruje pytanie? Do pana profesora.
Panie profesorze, czy, czy widzi pan jakieś niebezpieczeństwo, które można popełnić, prowadząc takie badania, które sprawiłoby, że grupa badająca może mieć rzeczywiste przypuszczenie, że ten pociąg istnieje? Bo pan wykonał swoje badania według jakiejś metodologii, tak? Mówi pan, że ta metodologia jest stosowana od lat, ona się sprawdziła, pan pociągu nie znalazł. Więc może ma pan doświadczenie, tutaj korzystam z pana doświadczenia, że można popełnić jakiś błąd, który sprawi, że będziemy mieli inny wniosek. Czy gdzieś tutaj taki błąd mógł zostać popełniony w takim razie?
Panie profesorze, bardzo proszę o odpowiedź.
Proszę Państwa, mylić się jest rzeczą ludzką, ale in errore perservare stultum, czyli tkwić w błędzie jest głupotą. Nie sądzę, żeby tutaj się pojawił jakiś błąd. Uważam, że te nasze doświadczenia mogą stanowić pewien bagaż, nie balast, ale pewien bagaż, że otrzymane te wyniki można uznać, uznajemy, a kto chce, to może uznać za wiarygodne. Cóż więcej, no może kolega jeszcze ma jakieś przemyślenia.
Ja może dodam Taką rzecz. Mianowicie, jak <clears throat> pan profesor powiedział, naszą główną metodą przewodnią tak naprawdę to była metoda magnetyczna. Metoda magnetyczna nie wysyła żadnego sygnału do ośrodka, tylko go odbiera. Więc jeżeli odebraliśmy taki, a nie inny sygnał, nie możemy się pomylić. Dokładność przyrządu jest kilka rzędów wielkości mniej, mniejsza niż yy, dokładność, no, wielkość anomalii, której byśmy się spodziewali. Więc to, co zarejestrowaliśmy, na pewno nie odpowiada temu, jakby tam był pociąg. Nie ma takiej możliwości. Za mało żelaza pod spodem.
Dziękuję. Kolejne pytanie, bardzo proszę.
Ja chcę tylko dodać, przepraszam bardzo, ja chcę tylko dodać, że w pewnym stopniu nasze oczekiwania się nie sprawdziły przy jednym z badań, które tutaj w niedalekiej okolicy w Głuszycy prowadziliśmy parę lat temu. Mianowicie poszła taka fama, nie wiem, czy famie mówili, że to nieprawda, ale fama poszła, że na terenie boiska ówczesnego, tam w Głuszycy, są zakopane działa. Czyli ogromna ilość, no nie, nie, pewnie nie na dużej głębokości, dość duża ilość, mówiąc kolokwialnie, żelastwa, czyli stali. No i wykonane badania wykazały bardzo rozległą anomalię magnetyczną i była zgoda na rozkopanie. Proszę sobie wyobrazić, że dwa metry pod ziemią nie było tych działek. Były hełmy, które dawały tak dużą anomalię magnetyczną. Między innymi takie doświadczenie.
Panie profesorze, dziękuję bardzo. To jest jeszcze jedno pytanie z, z pana strony, bardzo proszę.
Telewizja amerykańska, telewizja amerykańska N B C News. I would like to, I would like to ask you, did you find the train or not in English?
Do kogo pytanie? Przepraszam.
Polish, please, no.
Myślę, że po angielsku ja będę do Państwa dyspozycji po konferencji, jeśli chodzi o obecną, obecnie przebiegającą jest w języku polskim. Bardzo proszę.
Tak, do ekipy pana Kopera. Chciałem się zapytać, co teraz, co teraz, jakie macie plany? Czy chcecie po prostu kopać, żeby się w końcu upewnić, czy, czy jak, jak, jak przyszłość?
Najprost, najprostszym sposobem na to jest odkrywka. I zaproponowaliśmy właśnie taką, takie rozwiązanie miastu i trzeba w miejscu, trzeba w miejscu tam, ja to nazywam zatoki, pan profesor nazywa to ogryzek, yy, trzeba odkopać te wały, które, które, które wyraźnie są na zdjęciu radarowym i po tych wałach, w tym miejscu, gdzie znajdowały się Tory, szyny. Trzeba po prostu zmierzać w lewą i w prawą stronę. To jest naj, najprostsze rozwiązanie, jakie może być i najbezpieczniejsze w dodatku. U, do, do, w dodatku całkowicie eliminuje możliwość jakiegokolwiek błędu.
A czy będzie taki
Przepraszam, jeszcze pytanie redaktor Paulus, bardzo proszę.
Pytanie teraz do miasta właśnie. Będziecie analizować te raporty? Kto będzie analizował?
Jak wspomniałem na samym początku w tym oświadczeniu, jest powołany zespół specjalnie do tej sprawy przez pana, przez pana prezydenta i w ramach tego zespołu będziemy analizować oba raporty, bo zapoznaliśmy się z nimi tak jak państwo dosłownie przed chwilą. To są obszerne publikacje. Niewykluczone, że będziemy zasięgać również innych opinii. Bardzo proszę.
Program Discovery Channel. Pytanie do Piotra i do Andreasa. Czy oprócz tych dowodów, które przedstawiliście na prezentacji, a więc badań, macie jeszcze jakieś dowody, które nie przedstawiliście i nie mówiliście nikomu? Czy macie jakiegoś asa w rękawie, który mógłby dobić wiem? Często takim asem się słyszało. Chodzę stąd i zapytam dlatego.
Proszę pana, y,
Panie Piotrze, bardzo proszę.
y, jedną rzecz pominąłem przy tej prezentacji. Tutaj mam zdjęcie fundamentów, fundamentów, które podtrzymywały siatki maskujące w tamtym te terenie, które były rozwieszone, które rozwieszone były dookoła. Nie jest to, nie jest to dowód na istnienie pociągu, ale jest to dowód na to, że miejsce było, to miejsce było ściśle chronione i to miejsce było ściśle otaczane właśnie w czasie, w czasach drugiej wojny światowej. To jest jedna rzecz. A druga rzecz, oczywiście mamy świadków. Mamy świadków i to żyjących i na podstawie tych, na podstawie tych świadków wytypowaliśmy w ogóle ten teren do, do badań i tym się, i tym się zajęliśmy dalej. Ale to my nie, nie rozmawiamy teraz tutaj o świadkach, o, my rozmawiamy o wynikach badań, bo po to ta konferencja tu została y, zrobiona i tego się trzymajmy, tak bym, tak bym proponował.
Bardzo dziękuję. Czy są kolejne pytania? Dziękuję. Szanowni Państwo, jeśli nie ma pytań, tak? Bardzo proszę. Proszę głośniej i do kogo pytanie?
Pytanie do pana Piotra i Andreasa. O te obrazy, które według panów mają pokazywać regularne, prostokątne, kwadratowe kształty, które nie występują w naturze. Czy to są te obrazy, które według panów mają wskazywać na istnienie pociągu?
Czy słychać było pytanie? Przepraszam. Proszę głośniej powtórzyć, jeśli można.
Te obrazy regularnych kształtów, które panowie Chodzi o obrazy, które panowie pokazywali, tych regularnych kształtów, prostokątne, kwadratowe.
Mówi, mówi Pani o tych, lini- o tych liniach takich yy, yy, układających się w regularne kształty, tak?
Tak.
Tak.
Powiedzieli panowie, że takie kształty nie występują naturalnie, znaczy nie występują w naturze.
Kon- kontury.
Czy to są te obrazy, które według panów wskazują na to, że ten pociąg tam się znajduje?
Tak. Tak.
I mówimy nadal o pancernym pociągu, czy to może być w tej chwili jakakolwiek inna jakby konstrukcja?
Jeszcze raz mogła Pani powtórzyć pytanie?
Czy nadal to jest pociąg pancerny, czy już jakaś inna konstrukcja?
Ja, ja podtrzymuję wszystko to, co powiedziałem do tej pory. Wszystko, wszystko podtrzymuję. Ja bardzo źle Panią słyszę, ale te obrazy, które widzieliście Państwo na naszej prezentacji, to jest typowy obraz, który my otrzymujemy z naszego urządzenia i jest to poparte badaniami innym urządzeniem. I jedno, i drugie się nam sprawdza, dlatego trudno, żebym nie, nie podtrzymywał dalej tego, co, co mówię.
Bardzo proszę.
Pana Piotra powiedział pan, że to jedyny dowód, który według pana nie ma to ciągnie zamontować.
Tak.
Na czyj koszt zamierzacie osiągnąć? Waszej spółki, miasta, województwa, państwa?
Wydaje mi się, że to jest kwestia do uzgodnienia właśnie z miastem.
Słucham?
Trzeba usiąść dwie strony i na ten temat porozmawiać i, i zacząć, i zacząć, i, i zacząć to powoli od, odkrywać.
A co, napisane gdzieś, że kamera włączona?
Nie wiem, do tego pieniądze są potrzebne oczywiście, ale one nie są najważniejsze. Trzeba znać podstawę prawną, na jakiej podstawie mamy tam wejść. Tu jest dużo innych spraw, które mu trzeba dookoła yy, pozałatwiać, zanim się za, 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 zacznie kopać.
Spółka jest gotowa finansowo tego
Jesteśmy gotowi do tego.
W jakim udziale mniej więcej?
Jesteśmy do tego gotowi.
Dziękuję bardzo.